Dzień dobry Państwu, Marcin Wieczyński, firma Rol-Spec. Dzisiaj mamy 19 kwiecień 2021 rok. Odwiedziłem przechowalnię z selerem korzeniowym nieopodal Inowrocławia, u jednego z naszych plantatorów. No już minęło ponad pół roku od zbioru selera, który miał miejsce 12 listopada. No i dzisiaj przyjechaliśmy ocenić, jak ten seler wygląda po tym okresie przechowywania. Tutaj właśnie trzymam w ręku seler odmiany Calgary. Jak mogą Państwo zaobserwować, seler jest wybitnie okrągłego kształtu, co podczas zbioru i obróbki przyczynia się do mniejszych uszkodzeń, dzięki czemu jest mniej dróg wejścia dla patogenów grzybowych czy bakteryjnych podczas przechowywania. Mogą Państwo zauważyć, drugą cechą bardzo pozytywną jest kompaktowy system korzeniowy umieszczony na spodzie zgrubienia, dzięki czemu też ten seler łatwiej i szybciej, że tak powiem, można przygotować jako finalny produkt do sprzedaży. Na pewno też cechą bardzo ważną, która wpływa na przechowywanie selera korzeniowego, jest zawartość suchej masy. No tutaj, jeśli chodzi o Calgary, jest to, że tak powiem, bardzo wysoki, wysoki procent, ponieważ między 11,5 a 12% suchej masy w tamtym roku podczas badań udawało nam się uzyskać. Za chwilę przekroję Państwu tego selera, zobaczymy, jak to wygląda po przekrojeniu.
Mogą Państwo zaobserwować brak pustych przestrzeni, biały miąższ. Nie widać tutaj żadnych objawów, które wskazywałyby na obecność patogenów. Tutaj trzeba zauważyć, że na przechowywanie będzie miało wpływ wiele czynników. Na pewno pierwszą z nich będzie odmiana, jej przydatność, powiedzmy, do właśnie przechowywania. Drugą cechą, która będzie bardzo ważna, no to termin nasadzeń. Jeżeli chcemy przechowywać selera, to ten termin zawsze będzie po 15 maja. Tutaj akurat w tym przypadku nasadzenia selera korzeniowego rozsada wysadzana była na miejsce stałe 23 maja. No i jak najpóźniejszy wjazd w pole z rozsadą i czekamy do samego końca, żeby przed przymrozkami udało nam się zebrać tego selera. Musimy też pamiętać, że jeżeli będzie występował problem z przymrozkami, na pewno to obniży przydatność przechowalniczą tego selera. Dlatego starajmy się, tutaj taki newralgiczny moment, jak już zetniemy nać, żeby jak najszybciej przetransportować tego selera do przechowalni. Na pewno też będą tutaj miały znaczenie, jeśli chodzi o przydatność do przechowywania i o samo przechowywanie, cała agrotechnika, tak? Czyli staramy się jak najwcześniej reagować, jeśli chodzi tutaj o wystąpienie na plantacji problemów z chorobami grzybowymi bądź bakteryjnymi. Zrównoważone nawożenie, które tutaj też będzie miało bardzo ważny wpływ na to, czy ten seler potem w dobrej kondycji będzie trafiał właśnie do przechowalni. No i taki jeszcze bardzo ważny aspekt związany z nawadnianiem, ponieważ przed samym zbiorem, jeśli rośliny straciłyby turgor, no to wtedy siłą rzeczy bardziej będą podatne na uszkodzenia z uwagi na tą słabszą skórkę. Natomiast w tamtym roku nie było takiego problemu. Problem raczej mieliśmy z tym, że wody było zbyt dużo, dlatego na wielu plantacjach selery poprzerastały, powiedzmy, ten handlowy kalibraż. No i też potem wpływało to na problemy związane ze sprzedażą we właściwym przedziale cenowym, no ponieważ do tej pory ceny selera nie zachwycają. Natomiast jeżeli posiadamy takie właśnie selery między 500 a 1000 gram, jest dużo łatwiej nam je sprzedać chociażby tutaj do marketów, ponieważ ten kalibraż jest najbardziej pożądany. Selery powyżej tej masy, no to przemysł bądź włoszczyzna, ale na ten moment cały czas rynek wydaje się być bardzo nasycony tym selerem, no i nic nie wskazuje na to, żeby miało ulec to zmianie. Podsumowując, na przechowywanie wpływa wiele aspektów, natomiast bardzo ważnym czynnikiem, który wpływa na długość przechowywania, będzie wybór właściwej odmiany. Dlatego zachęcam Państwa do wprowadzania na swoje plantacje selerów korzeniowych marki Novisem, tutaj z szczególnym uwzględnieniem na przechowywanie odmiany Calgary. Jeśli chcemy selera w przechowalni utrzymać w jak najlepszej kondycji przez jak najdłuższy okres czasu, musimy pamiętać, że nie możemy do przechowalni wkładać selerów, które już mają jakieś oznaki chorobowe w postaci tutaj bytowania na nich grzybów bądź bakterii, właśnie uwidaczniających się w postaci już objawów bezpośrednio na roślinie. Im mniej roślin, właśnie selerów korzeniowych dotkniętych przez choroby grzybowe bądź bakteryjne wprowadzimy do przechowalni, tym będziemy mniej potem mieli tych porażonych selerów. Warto pamiętać, że jak selery znajdują się w skrzyniach, jeden obok drugiego, no to ten porażony będzie bezpośrednio porażał selery, które są w najbliższej jego odległości. Tutaj plantator, chcąc uzyskać jak najlepszy efekt i tutaj pomimo jakby selekcji tych selerów podczas wkładania ich do przechowalni, zastosował jeszcze ochronę biologiczną, wykorzystując do tego jeden z preparatów, który w swoim składzie zawiera nadpasożytniczego grzyba, tak zwanego antagonistę wobec głównych patogenów, które odpowiadają za straty plonów przechowalni. To jest grzyb Sclerotinia sclerotiorum i Botrytis cinerea. Dzięki czemu mógł pozwolić sobie tutaj na tak długie przechowywanie i uzyskać towar, który wygląda tak jak teraz i jeszcze pod koniec kwietnia cały czas w bardzo dobrej kondycji może trafiać na półki supermarketów. Jeżeli chcą Państwo zobaczyć, jak wyglądał zbiór selera, którego aktualnie trzymam w ręku przed, że tak powiem, pół roku, proszę kliknąć w film poniżej. Dziękuję Państwu za uwagę, życzę wysokich plonów, wszystkiego dobrego.